Cztery, pięć,
Cztery, pięć, sześć, siedem,
siedem, osiem.
Chciałem podziękować panu wicestaroście włoszczowskiemu Łukaszowi Karpińskiemu za rzucenie nam tego wyzwania. Jak pan starosta widzi, wszyscy państwo, Urząd Marszałkowski dał radę. I za to pracownikom urzędu, pani marszałek, panu marszałkowi, panu sekretarzowi serdecznie dziękuję. Stanęliśmy na wysokości zadania.
Cały czas dajemy radę, a w tym momencie typujemy kolejne instytucje. Ja ze swojej strony typuję Starostwo Powiatowe w Kielcach i mam nadzieję, że przyjmą wyzwanie i tak jak my sprostają zadaniu.
Ja z swojego miejsca typuję redakcję Gazety Wyborczej w Kielcach. Mam nadzieję, że dadzą radę, tak jak my.
Ja z kolei e, typuję miasto Kielce. Zapraszam serdecznie do tej jakże zacnej akcji.